Our first example of a Christian sermon recorded in the Bible is that given by the Apostle Peter on the day of Pentecost.
Nasz pierwszy przykład chrześcijańskiego kazania zapisanego w Biblii jest wygłoszony przez apostoła Piotra w dniu Pięćdziesiątnicy.
His presentation of the gospel has three basic components.
Jego wykład Ewangelii składa się z trzech podstawowych elementów.
First, recounting the events.
Po pierwsze, opowiedzenie wydarzeń. Po drugie, podanie wyjaśnienia.
Second, relating the explanation.
I po trzecie, reakcja na objawienie.
And third, responding to the revelation. In other words, he recounts what God has done, he relates it to what God has said, and then tells his hearers what they must do.
Innymi słowy, on opowiada, co Bóg zrobił, odnosi to do tego, co Bóg powiedział, a następnie mówi słuchaczom, co mają zrobić.
Peter opens his sermon with an event which has gathered a large crowd, namely the giving of the Spirit, which was accompanied by the speaking in foreign languages and declaring the wonders of God.
Piotr zaczyna kazanie wydarzeniem, które zgromadziło liczne rzesze, mianowicie otrzymaniem ducha, któremu towarzyszyło mówienie w obcych językach i głoszenie cudów Bożych.
He explains the event as the fulfillment of God's promise in the prophecy of Joel, a prophecy that ends with the key verse that salvation is open to everyone who will call upon the name of the Lord.
Wyjaśnia to wydarzenie jako wypełnienie Bożej obietnicy w proroctwie Joela. Proroctwa, które kończy się wersetem, że zbawienie jest dostępne dla każdego, kto będzie wzywał imienia Pańskiego.
Peter asks the crowd to respond to this revelation by hearing how it relates to
Piotr wzywa tłum, aby zareagował na to objawienie, słuchając, jak to zdarzenie odnosi się do Jezusa z Nazaretu.
The next part of his sermon follows the same pattern.
Następna część jego kazania przebiega według tego samego wzoru.
The events are now concerning Jesus, his mighty supernatural work, many of the hearers his betrayal and crucifixion, and supremely his resurrection from the dead.
Wydarzenia dotyczą teraz Jezusa, jego potężnych nadprzyrodzonych dzieł, których wielu słuchaczy było świadkami, jego zdrady i ukrzyżowania, a przede wszystkim jego zmartwychwstania.
With the emphasis on Christ's resurrection, Peter explains its significance as the fulfillment of what God has said in the prophecy given to David in Psalm sixteen.
Kładąc nacisk na zmartwychwstanie Chrystusa, Piotr wyjaśnia jego znaczenie jako wypełnienie tego, co Bóg powiedział w proroctwie danym Dawidowi w Psalmie szesnastym.
Peter, without hesitation, applies this and another messianic quotation from Psalm one hundred ten to Jesus.
Piotr bez wahania odnosi ten i inny mesjański cytat z Psalmu sto dziesiątego do Jezusa.
The climax is his assertion, let all the house of Israel therefore know for certain that God has made him both Lord and Christ, this Jesus.
Punktem kulminacyjnym jest jego stwierdzenie: niechże tedy wie z pewnością cały dom Izraela, że i Panem, i Chrystusem uczynił go Bóg, tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście.
In this case, the crowd themselves actually ask how they should respond to the revelation they receive.
W tym przypadku tłum sam pyta, jak powinien odpowiedzieć na otrzymane objawienie. I odpowiedź: upamiętajcie się i niechaj się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa, jest punktem kulminacyjnym, do którego zmierza całe kazanie.
And the answer, baptized in the name of Jesus Christ, is the ultimate point to which the whole sermon. It is a strikingly strong pattern.
To uderzająco mocny wzór. Piotr zwraca ich uwagę na wydarzenia w czasie i przestrzeni, które potwierdzają, że Jezus jest Chrystusem, Synem Bożym, i używa Pisma Starego Testamentu, aby głosić Chrystusa jako wypełnienie wszystkiego, co Bóg uczynił i obiecał.
Peter calls their attention to the events in time and space which confirm that Jesus is the Christ, the Son of God, uses the Old Testament scriptures to preach Christ as the fulfillment of all that God has done and promised. Explains the events in terms of historical prophecy and evidence, and then he describes for them the appropriate
Wyjaśnia wydarzenia historycznymi proroctwami i dowodami, a potem opisuje im właściwy sposób, w jaki powinni zareagować.
This pattern regularly appears in the book of Acts, which provides detailed accounts of the
Ten wzór regularnie pojawia się w dziejach apostolskich, które zawierają szczegółowe opisy zwiastowania apostolskiego.
So we should the
Będziemy więc oczekiwać, że apostołowie będą posługiwać się według wzoru, opowiadając o boskich wydarzeniach, koncentrując się na ich wyjaśnieniu, a następnie wzywając do reakcji na otrzymane objawienie.
Laboring on their explanation, revelation. Continuing we have Paul's where, like speaking to people who knew the authority.
W trzynastym rozdziale Dziejów Apostolskich mamy kazanie Pawła w Antiochii i podobnie jak Piotr mówi do ludzi, którzy znali Pismo i szanowali jego autorytet.
Paul starts by recounting what God has done in Israel, events with which his hearers were familiar.
Paweł zaczyna od przypomnienia, co Bóg uczynił przez wydarzenia w historii Izraela, wydarzenia, które znali jego słuchacze.
More recent surrounding the ministry of John the Baptist, and then concentrates on the events Jesus' death and resurrection.
Następnie przypomina nowsze wydarzenia związane z posługą Jana Chrzciciela, a następnie koncentruje się na wydarzeniach dotyczących śmierci i zmartwychwstania Jezusa.
Peter also begins his sermon on the day of Pentecost. Paul refers his hearers to the eyewitnesses of Christ's resurrection.
Podobnie jak Piotr w swoim kazaniu w dniu Pięćdziesiątnicy, Paweł odsyła swoich słuchaczy do naocznych świadków zmartwychwstania Chrystusa.
Paul explains the events in Israel history to show that it was all about God and his covenant mercy.
Paweł wyjaśnia wydarzenia z historii Izraela, aby pokazać, że chodziło o Boga i Jego przymierze miłosierdzia i łaski.
When Paul gets to what God said about David, he immediately points to Jesus as David's offspring and the promised Savior.
Kiedy Paweł dociera do tego, co Bóg powiedział o Dawidzie, od razu wskazuje na Jezusa jako na potomstwo Dawida i obiecanego Zbawiciela.
He then explains that John the Baptist recognized Jesus as the promised Savior, and then comes the heart of his gospel message, where he focuses on Jesus and his resurrection as the fulfillment of all the history and prophecy.
Następnie wyjaśnia, że Jan Chrzciciel uznał Jezusa za obiecanego Zbawiciela, a potem pojawia się sedno jego przesłania Ewangelii, w którym koncentruje się na Jezusie i Jego zmartwychwstaniu jako wypełnieniu całej historii i proroctw.
Paul concludes by saying to his hearers, "Let it be known to you that through Jesus, forgiveness of sins is proclaimed to you, and by him everyone who believes is free from everything for which you could not be free by the law of Moses."
Paweł kończy, mówiąc do swoich słuchaczy: niechże więc będzie wam wiadome, że przez tego zwiastowane wam bywa odpuszczenie grzechów i że w nim każdy, kto wierzy, bywa usprawiedliwiony w tym wszystkim, w czym nie mogliście być usprawiedliwieni przez zakon Mojżesza.
Paul challenges them to accept forgiveness and freedom which could not be theirs through the law are now available through Christ and Christ alone.
Paweł wzywa ich do przyjęcia przebaczenia i wolności, których nie mogli zyskać przez prawo, a które są teraz dostępne przez Chrystusa i tylko w Nim.
As we continue in the book of Acts, there is a valuable and essential section in Acts seventeen to twenty, which shows us what regular apostolic looked like Paul's Gentile mission.
Dalej w Dziejach Apostolskich jest cenny i ważny fragment od siedemnastego do dwudziestego rozdziału, który pokazuje nam, jak normalne apostolskie nauczanie wyglądało w misji Pawła do pogan.
Clearly, this is a missionary journey with the primary purpose of evangelism.
Jest to oczywiście podróż misyjna, której głównym celem jest ewangelizacja, ale wizją Pawła jest zawsze zakładanie kościołów, które następnie naucza i karmi słowem prawdy.
But Paul's vision is always to plant churches which he then teaches and nourishes on the So when we study the apostolic practice, it has relevance both to evangelism and the nurture of those who believe.
Kiedy więc studiujemy praktykę apostolską, widać, że jest ważna zarówno dla ewangelizacji, jak i karmienia tych, którzy wierzą.
So we should expect to see the apostles following the pattern, recounting the events, laboring on their explanation, and then calling for a response to revelation.
Będziemy więc oczekiwać, że apostołowie będą postępować według wzoru opisywanych wydarzeń, skupiając się na ich wyjaśnianiu, a następnie wzywając do reakcji na otrzymane objawienie. W Atenach, intelektualnej stolicy świata grecko-rzymskiego, kontekst jest zupełnie inny, ale wzorzec pozostaje ten sam.
Arriving in Athens, the intellectual capital of the Greco-Roman world, the context is very different, but the pattern remains the same.
Paweł rozpoczyna przekonując Żydów w synagodze, ale towarzyszy temu codzienna ewangelizacja na targowiskach każdego, kto chce słuchać.
Paul begins by reasoning in the synagogue with the Jews, but accompanies this with daily market-place among anyone willing to listen. This provides him with an invitation to address the Areopagus, the oldest and most revered
To sprawia, że zostaje zaproszony do przemawiania na Areopagu, najstarszej i najbardziej szanowanej trybunie w mieście.
Surrounded by idol shrines and temples, Paul is asked to explain his of Athens' most influential and cultured citizens.
Paweł, otoczony bożkami i świątyniami, jest proszony o wyjaśnienie swoich przekonań przed najbardziej wpływowymi i znanymi obywatelami Aten.
The events with which he begins in Athens are a mixture of the immediate and personal, seen in this hugely religious city and altar to the unknown God.
Wydarzenia, od których zaczyna w Atenach, to zarówno te najnowsze i te osobiste zdarzenia, które widział w tym niezwykle religijnym mieście z ołtarzem poświęconym nieznanemu Bogu.
But he then takes them to events much further back in of which His hearers They do not know the Jewish scriptures, so Paul doesn't start with the text as in the synagogue, but he uses the theology contained in the to reveal what God has done.
Ale potem mówi im o wydarzeniach o wiele bardziej odległych, tych z zarania historii, o których jego słuchacze nie wiedzą. Nie znają pism żydowskich, więc Paweł nie zaczyna od tekstu jak w synagodze, ale używa teologii zawartej w Piśmie Świętym, aby ujawnić, co uczynił Bóg.
Done. God made the world.
God made the world.
Bóg uczynił świat.
God gives to all
Bóg dał całej
God gives to all mankind
mankind life and breath and everything.
ludzkości życie, tchnienie i wszystko.
life and breath and everything.
Bóg
God made from one man
God made from one
stworzył z jednego
every
man every nation.
człowieka wszystkie narody ludzkie.
God is not far
God is not far from each one of us.
Bóg nie jest daleko od każdego z nas.
The explanation of these biblical realities relates very closely to the mistakes the Athenians make in their religious practice.
Wyjaśnienie tych biblijnych rzeczywistości bardzo ściśle wiąże się z błędami, które Ateńczycy popełniają w swoich praktykach religijnych.
Paul uses the scriptures, what God has said, to deconstruct their pagan idolatry.
Paweł używa Pisma Świętego, czyli tego, co powiedział Bóg, do zmiany ich pogańskiego bałwochwalstwa.
He explains that God is the creator, not an idol or something their imagination has invented.
Wyjaśnia, że Bóg jest Stwórcą, nie bałwanem ani czymś, co wymyśliła ich wyobraźnia.
The true God does not live in because he created the world for us to live in.
Prawdziwy Bóg nie mieszka w świątyniach, ponieważ stworzył świat, abyśmy mogli w nim żyć.
He's not served by human hands making offerings in his shrine as though he needed anything.
Nie służy się mu ludzkimi rękami, składając ofiary w jego świątyni, jak gdyby czegoś potrzebował, ponieważ daje nam wszystko, czego potrzebujemy do życia i tchnienia.
He gives us everything we need for life and breath. He's not one among a variety of different gods of different cultures, because he made every nation from one man.
Nie jest jednym z wielu bogów różnych kultur, ponieważ uczynił każdy naród z jednego człowieka.
He is not remote because we are his offspring.
On nie jest odległy, ponieważ jesteśmy Jego potomstwem i On chce, żebyśmy byli z Nim w relacji.
He wants us to be in relationship with him. In other words, Paul is saying that this true and living God is both the explanation and the solution to everything they see and know.
Innymi słowy, Paweł mówi, że to prawdziwy i żywy Bóg jest zarówno wyjaśnieniem, jak i rozwiązaniem wszystkiego, co widzą i wiedzą.
This is biblical deconstructionism.
To jest biblijny dekonstrukcjonizm.
Paul uses revelation to explore the fallacy and undermine the plausibility of the culture.
Paweł używa objawienia, aby wyjaśnić błąd i podważyć wiarygodność kultury.
Paul then moves to the essential heart of his message, asking his hearers to respond to the revelation they received.
Następnie Paweł przechodzi do sedna swojego przesłania, mówiąc swoim słuchaczom, żeby zareagowali na otrzymane objawienie.
He continues, God overlooked the times of ignorance.
Kontynuuje. Bóg puszczał płazem czasy niewiedzy. Bóg teraz wzywa wszędzie wszystkich ludzi, aby się upamiętali.
God now commands all people everywhere to repent. God has given proof that he will judge the world by raising Jesus from the dead.
Bóg potwierdził, że będzie sądził świat przez wskrzeszenie Jezusa z martwych.
Paul commands to see that God has come in person into our world as the man who has been raised from the dead.
Paweł wzywa ich, aby zobaczyli, że Bóg osobiście przyszedł na nasz świat jako człowiek, który został wskrzeszony z martwych, i mają odpowiedzieć na tę wiadomość o zmartwychwstaniu.
And they are left to respond to this news of the resurrection of the dead, and as usual, the actual responses are very
I jak zwykle rzeczywiste reakcje są zróżnicowane. W każdym z przykładów, którym się przyjrzeliśmy, schemat jest taki sam, choć wydarzenia i wyjaśnienia różnią się treścią i naciskiem.
In each of the examples we've looked at, the pattern is the same, though the events and explanation may differ in their content and emphasis. In every sermon, hearers are being met with gospel reality designed to make them question
W każdym kazaniu słuchacze mają do czynienia z rzeczywistością Ewangelii, które mają na celu skłonienie ich do zakwestionowania swoich założeń.
Emphasizing the law, the Jews seriously misunderstood the covenant mercy of God.
Podkreślający prawo Żydzi źle zrozumieli miłosierdzie przymierza z Bogiem.
In pursuing idols and gods of their own making, the Gentiles had seriously misinterpreted the created world and its creator.
W pogoni za bożkami i bogami stworzonymi przez siebie poganie źle zrozumieli stworzony świat i jego Twórcę.
To both groups, God is proclaimed, and they are told that they are unable to save or free themselves, and that only in Christ is salvation.
Obu grupom głoszony jest Bóg i mówi się im, że nie są w stanie zbawić lub uwolnić się sami, że tylko w Chrystusie możliwe jest zbawienie i wolność.
The events, crucifixion and resurrection of Christ, are emphasized to prove that Jesus is the one true, living and eternal God, the answer, solution, satisfaction, and the only true source of
Wydarzenia takie jak ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Chrystusa są podkreślane, aby udowodnić, że Jezus jest jedynym, prawdziwym, żywym i wiecznym Bogiem, który jest odpowiedzią, rozwiązaniem, spełnieniem i jedynym prawdziwym źródłem radości i usprawiedliwienia.
ignorance of man-made religion and the ineffectiveness of the law deconstructed before their eyes, so that the reality of the living God could be proclaimed in all his rescue.
Ignorancja religii stworzonej przez człowieka i nieskuteczność prawa rozpada się na ich oczach, aby rzeczywistość żywego Boga mogła być głoszona z całą jego zbawczą mocą.
Let me quote Doctor Timothy Keller from his study of the book of Acts.
Pozwólcie, że zacytuję doktora Timothy Kellera z jego książki Studium Dziejów Apostolskich.
Paul does not change the gospel, but only adapts it.
Paweł nie zmienia Ewangelii, ale ją dostosowuje.
This is the very key to effective ministry.
To jest klucz do efektywnej służby.
If we never adapt the gospel, we will be ineffective.
Jeżeli nigdy nie będziemy dostosowywać Ewangelii, to będziemy całkowicie nieefektywni.
Like Paul, we must deeply discern particular beliefs, hopes, aspirations, fears, prejudices, and wisdom of others, or our gospel communication.
Tak jak Paweł, musimy głęboko zrozumieć konkretne wierzenia, nadzieje, pragnienia, obawy i mądrość ludzi, bo inaczej nasze głoszenie Ewangelii będzie poważnie wybrakowane.
If we change or remove the basics of the gospel, we will also be
Jeżeli jednak zmienimy albo usuniemy podstawy Ewangelii, to będziemy też całkowicie nieefektywni. Tak jak Paweł, nie możemy cofać się przed ogłaszaniem, że jest tylko jeden prawdziwy Bóg i że każdy człowiek, nieważne jak miły czy dobry, grzesząc, próbuje być swoim własnym Panem i Zbawicielem, że Jezus był naprawdę Bogiem i człowiekiem, że umarł zamiast nas i został cieleśnie wskrzeszony z martwych.
like Paul, we declaring that there is only one true God, that every single person, no matter how nice is sinfully trying to be his or her own Lord and Savior. That Jesus was really divine and human, that he died in our place and was raised bodily from the dead.
Te podstawowe prawdy i wierzenia są poza dyskusją.
These basic truths and are non-negotiable.
Zmiana lub usunięcie któregokolwiek z nich prowadzi do utracenia tego, co wyróżnia chrześcijaństwo.
To alter or omit any of them leads to the loss of distinctive.
Każdy kościół musi zwiastować Ewangelię i głosić całą wyrocznię Bożą.
Every church needs to have the gospel and the whole counsel of God in its content, explanation, and also in its application and response.
W treści, w wyjaśnianiu, a także w zastosowaniu i odpowiedzi na nią.
As the whole Bible opens up and reveals God's
Kiedy cała Biblia otwiera się i objawia Boże działania i Boże wyjaśnienia, On wzywa nas do odpowiedzi na swoje objawienie.
challenges us to respond to God's revelation. This is the biblical pattern,
To jest biblijny wzór, który dał nam Bóg, a naszym obowiązkiem jest wypełniać i przekazywać go z pokolenia na pokolenie.
which it is our responsibility and pass on generation.